Dlaczego gotowanie przypomina siedzenie na przednim fotelu w strefie oprysku? Daj mi to. Twoje ręce. Sprawdzam tylko, czy się nagrzało. Gotowe. O, a to kto? Zapomniałam o ciotce Mary. Musicie się tym zająć, zanim wrócę. Dacie radę. Fajnie. To ma być przepis? Dużo tych kroków. Wow. Ja pokroję warzywa. Ale się ślizga. Dobrze, że marchew łatwo się kroi. Albo i nie. Teraz ty, koleżanko. Wow. Nie mogę go utrzymać. Ziemniaki! Jejku, wpadka na całego. Nie mów, że... Ktoś ma niedobór węgla? Mama mnie zabije. Obiad gotowy. Kto to zrobił? Spaliłaś kurczaka? Śmierdzi jak ognisko. Musimy to jeść. To nie moja wina. Nigdy sama nie gotowałam. Oliwia, możemy to wrzucić do frytkownicy. I niczym się nie martwić. Dobra. Wystarczy podłączyć i od razu stajecie się szefem kuchni. Pasuje mi, co? Odsuń się. Podgrzewanie pięć minut i dwieście stopni Celsjusza. Start! Teraz myjemy warzywa i wszystko kroimy. To ja rozumiem. Ten fartuch naprawdę pomaga. Przyprawcie kurczaka i włóżcie go do frytkownicy. Dzięki dużej mocy danie będzie chrupiące i soczyste. Patrzcie! Aż mi ślinka cieknie. Warzywa też ugotuję. Wystarczy je włożyć i dostosować ustawienia. A przyrządzenie ich zajmie o połowę krócej niż tradycyjnie. Komuś warzywka na parze? I nawet palcem nie kiwnęłam. Kosztujemy! Teraz ziemniaki. Nawet nie trzeba dodawać oleju. Ale szybko. I do tego jak pięknie przypieczone. Wystarczy, żeby nakarmić od trzech do sześciu osób.
Nie wierzę. Wygląda jak obiad z ekskluzywnej restauracji. Spójrzcie na tego kurczaka. Atmosfera też wspaniała. Udało nam się, co? Naprawdę? Same to przyrządziłyście? To jakiś cud! I do tego wszystkiego wyszło z beztłuszczowej frytkownicy. Można w niej ugotować praktycznie każde danie i na pewno wyjdzie przepyszne. Nie żałujcie sobie jedzenia pod dostatkiem. I nie martwcie się, kurczak jest soczysty. To dzięki wam, dziewczyny. Najpierw ja. No co, to ja podsunęłam ci ten pomysł. Serio? Ktoś ma ochotę na dokładkę? Nie ma co do tego wątpliwości. Te święta są naprawdę magiczne.
Danie podano. Sałatki wyglądają nieźle. Zajadajmy. Mmm, można by przyprawić. Coś w ogóle leci? Ej, co się dzieje? Daj sobie spokój. Jest prostszy sposób. Wykorzystaj solniczkę. Wystarczy potrzeć nią ząbki. Wibracje udrożnią dziurki pieprzniczki. Niech nabierze smaku. Już nie spojrzycie na przyprawy tak samo. Jesteś restauracyjnym geniuszem, Lana. Nie ma to jak usiąść na kanapie i napawać się śniadankiem. Szczególnie z ulubionym dżemem. Słoik się zakleił? Ach! Otwieraj się! Mm, chcę zjeść dżem! Hej, coś nie tak? Durny słoik. Trzeba pudziana, żeby go odkręcić. Czekaj, pomogę ci. Patrz i się ucz. Taśma załatwi sprawę. Owińcie nią zakrętkę. Dociśnijcie i pociągnijcie. Własnym oczom nie wierzę. Dzięki. Musiałaś poluzować. Albo naprawdę mam parę. Ha? Masz ochotę? Dzięki. Uwielbiam truskawki.
Nie ma to jak serial z jedzonkiem. Ale jestem głodna. Wszystko zjadłaś? Serio? Już czuję tę próchnicę, ble. Przepraszam. Papa. I co ja teraz zjem? Tutaj nic. Też nie. O proszę, jeszcze nie doszła do ciastek. Nie wiem, czy to dobry pomysł. A, taki twardy, że ząb mi się złamał. Poczekajcie, moi państwo, czy coś nas ominęło? Zanim Wiki wzięła gryza, zauważyła, że ciastka są stare. Twarde jak kamień. Ach, nie nadają się. Przynajmniej nie teraz. Ale wystarczy kromka chleba. Wrzućcie ją do starych ciastek i poczekajcie, aż zmiękną. Do zoba. No to czekamy. Hej, wyciągnę ciastka. Pamiętasz je? Może i mają kilka dni, ale teraz są mięciutkie. Widzisz? Jestem geniuszem. Wow, kto by pomyślał. Daj no jednego. Nie ma to jak jedzenie w łóżku. O tak, wygląda pysznie. Ale przyda się też trochę rozrywki. O, no dalej. Działaj. Jest. Oj. O, chyba potrzebuję pomocy. Nie ruszaj się. Serio? Zawsze to samo. Okej, użyję nóg. No dalej, stopy, współpracujcie. Spokojnie. O nie, ja tylko chcę zjeść i coś pooglądać. Taśmo klejąca, nie zawiedź mnie. Tylko popatrzcie. Nie. Spadło prosto na tłuszcz z pizzy.
Rozwiązanie miałam tuż pod nosem. Jeśli złożę pudełko na pół, będę mogła przypiąć do niego tablet. Widzicie? Wystarczy jedna mała sztuczka i mamy kolację przy filmie, moi drodzy. A dwie wolne ręce oznaczają więcej pizzy. O tak, robi się ciekawie. Nie wierzę, że to zrobiła. A jednak muszę sprawdzić, czy to prawda. Nie umyjesz rąk? No i co jeszcze powiedziała? Mmm, ale słone. Niech ktoś przyniesie jej serwetkę. Jest cała w tłuszczu. Nie, chyba tego nie zrobi. Nie na włosy. Hej! Co? Fu, ale ubrudzone. A kiedy pod ręką nie ma serwetek, trzeba wymyślić inne rozwiązanie. Proszę. Dlaczego sama na to nie wpadłam? Teraz nie musisz niczego dotykać. Użyteczne, prawda? Tak, dla siebie zrobiłam.